Witaj piękna, z tej strony Marta Chowańska, Twój doradca kosmetyczny, a to jest filmik z makijażem sylwestrowym bądź karnawałowym, który możesz z łatwością powtórzyć, używając tych samych kosmetyków. Zaczynam od wypielęgnowanej twarzy, pokazałam, jak to zrobiłam w osobnym filmiku i teraz nakładam bazę, która przedłuży trwałość makijażu na całą noc. Sięgam po mój niezastąpiony podkład IntelliMatte trzy D i mieszam go z odrobiną rozświetlacza w płynie Silver Sand. Dzięki temu skóra będzie miała nieprawdopodobny blask, ale też matowe wykończenie, czyli jeśli szukasz matu i błysku równocześnie, to taka mieszanka no, daje bardzo piękny wieczorowy efekt, który świetnie wygląda właśnie w sztucznym świetle, ale też na zdjęciach. Pod oczy nakładam perfekcyjny korektor, a w strefie T jeszcze dodatkowo korektor rozjaś-, rozjaśniający. Chwilkę oczekuję i wklepuję wszystko przy użyciu mojego ulubionego pędzla do aplikacji produktów płynnych. Zdecydowanie jest lepszy od gąbeczki, gdyż daje maksymalne krycie, nie wchłania podkładu tak jak gąbka, a pięknie go rozprowadza i daje efekt takie, takiego makijażu techniką airbrush, czyli natryskowego, co daje super krycie, mega trwałość i idealną gładkość. Koniecznie spróbuj, jeśli do tej pory nie używałaś tego pędzla. On też nie zostawia smug i naprawdę przepięknie wtapia kolor. Następnie sięgam po roślinne pudry, najjaśniejszy i najciemniejszy, i nakładam grubą warstwę tego jasnego pod oczami, na brodzie, na nosie, na czole, czyli rozświetlam sobie te centralne partie twarzy. I tego pudru nakładam naprawdę bardzo dużo. To jest też taka technika świetna w makijażu właśnie wieczorowym. I ten puder też nie podkreśla zmarszczek dzięki właśnie emolientom, a ciemniejszy używam takiego wstępnego konturowania, czyli policzki, żuchwa, skronie, czoło, delikatnie nosek, muskam ciemniejszym kolorem i od razu robi się taka twarz trzy D, to też świetnie będzie wyglądało na zdjęciach. No i te pudry właśnie dzięki temu, że są na emoliencie roślinnym, nie dają efektu maski. I teraz całość um, jeszcze dodatkowo pudruję takim pudrem fiksującym, czyli scalającym, utrwalającym. Dzięki temu ten makijaż będzie naprawdę bardzo, bardzo trwały, a transparentny, lekki puder, e, fantastycznie go utrzyma na buzi. Pudry sobie pracują na buzi, a ja zaczynam malować oko. Zacznij od bazy pod cienie. Ona sprawia, że makijaż oka jest wodoodporny, super trwały, cienie łatwiej się blendują i kolory są, e, bardziej intensywne, także wklepuję w całe powieki ruchome serdecznym paluszkiem, delikatnie. I teraz ta baza troszeczkę sobie wchłonie się i wyschnie, a ja zrobię makijaż brwi. Zaczynam od precyzyjnej kredki, którą delikatnie cieniuję sobie włoski, tak żeby nadać brwiom taki ładny, łukowaty kształt i wypełnienie. W wieczorowym makijażu możesz to zrobić troszkę mocniej niż na co dzień, ale też nie przesadź. Także cieniuję sobie kształt brwi.
A następnie sięgam po tusz zagęszczającą, którym dodatkowo utrwalam i formuję włoski. To jest bardzo szybkie, proste, intuicyjne, z pewnością poradzisz sobie świetnie, jeśli dobierzesz u mnie odpowiednią, odpowiednią kolorystykę do Twojego odcienia włosów. Ja używam takiej jaśniejszej kredki i troszkę ciemniejszego tuszu, także to wygląda bardzo fajnie i naturalnie właśnie przy moim odcieniu włosów i typie urody. I teraz sięgam po czarną kredkę, to jest moja ulubiona czarna kredka, która jest mięciutka, łatwo się rozciera i naprawdę jest super czarna. I zaznaczam nią zewnętrzny kącik oka na dole i do góry, tworzę taki jakby kształt i teraz pędzelkiem do rozcierania delikatnie blenduję tą kredkę tak, żeby stworzyć taką bazę, ciemną bazę w zewnętrznym kąciku oka. Dzięki temu ten makijaż wieczorowy będzie naprawdę mocniejszy i łatwiej będzie uzyskać intensywny kolor cieni właśnie w tym miejscu, gdzie jest wcześniej nałożona czarna kredka. No i też makijaż będzie trwalszy. I na tak przygotowane powieki używam cieni. Stworzyłam sobie swoją paletę Perfect i pędzelkiem do korektora nakładam jasny cień Biscotti w wewnętrznym kąciku oka i pod łukiem brwiowym. To jest genialny pędzel do takiego właśnie precyzyjnego aplikowania produktów. Teraz pędzelkiem do nakładania cieni używam cienia Soft Heather, to jest przepiękny pudrowy fiolet, absolutnie unikalny odcień i nakładam go, tym, ten matowy cień na kości, na załamaniu powieki, tak żeby po prostu pięknie wymodelować oko. I te cienie bardzo łatwo się nakładają, z łatwością się rozcierają, łączą ze sobą pięknie i w ogóle się nie osypują. Teraz cień Sweet Plum, który jest delikatnie błyszczący, nakładam troszeczkę poniżej tego pudrowego fioletu, wklepując go w załamaniu powieki i troszeczkę w tę czerń, tak żeby stworzyć taki ładny gradient i przejście kolorów i naprawdę nie potrzebujesz mieć super umiejętności, żeby to zrobić. Zobacz, że to wszystko robię raz, dwa, trzy jednym pędzlem. I teraz granatowy cień Starry Night nakładam na czerni, tam gdzie wcześniej była czarna kredka, tym razem już nie wcierając, tylko wklepując, żeby uzyskać super pigmentację i też delikatnie tym cieniem zaznaczam dolną powiekę. Następnie troszeczkę rozmazuję krawędzie koloru, po prostu delikatnie dotykam brzegi, ten cień po prostu magicznie wtapia się w drugi. Na granicy też nakładam troszeczkę jeszcze tej śliwki, tak żeby to się połączyło. I teraz znowu pędzelkiem do korektora nakładam super błyszczący, taki srebrnawy cień Smoky Quartz z powiekę ruchomą, łącząc z tymi fioletami, granatami i tworzę taką piękną kombinację. To jest takie pawie oko. Myślę, że na Sylwestra można właśnie tak z kolorami poszaleć, ale też nie ma tam brokatu, nie ma, nie ma przesady. I ten sam błyszczący cień nakładam pod tęczówką, na dolnej powiece, tak żeby stworzyć piękną ramę oka. I teraz najciemniejszy czarny cień Onyx nakładam precyzyjnym kulkowym pędzelkiem do rozcierania cieni w zewnętrznym kąciku oka, na dole i na górze, tam gdzie wcześniej była kredka, tak żeby całość jeszcze wzmocnić i zintensyfikować i żeby to oko po prostu nabrało głębi. To jest naprawdę świetna technika dla każdego kształtu oka. Jeśli masz opadające powieki, ona również będzie doskonała. I teraz jeszcze cieniem pudrowo-fioletowym Delikatnie cieniuję granice dolnej i górnej powieki i pędzelkiem do podkładu czyszczę jakby wszystko potokiem, ale tak jak widzisz, nic się kompletnie nie osypało. Możesz wzmocnić makijaż, nakładając jeszcze kredkę na linię wodną na dolnej powiece i na górnej, w zewnętrznym kąciku albo na całość, jak wolisz. Wtedy to oko będzie jeszcze mocniejsze. I teraz zdejmuję pędzlem miękkim nadmiar pudru, także to wszystko już się pięknie tutaj ładnie wchłonęło na buzi i wzmacniam contouring bronzerem do policzków latte, tym samym, którego używam w dziennym makijażu, ale jak nałożysz go troszkę więcej, to będzie świetny do wieczorowego. Różem Shy Blush podkreślam policzki i rozświetlam. To jest taki róż z przepiękną złotą poświatą, więc on tak pięknie uwypukla policzki i rozświetlaczem Glazed rozświetlam kości jarzmowe i tak wygląda pięknie wykonturowana twarz. Czas na rzęsy. Jedno oko już zrobione. Nie będę doklejać sztucznych rzęs, tylko użyję tuszu, który właśnie daje efekt sztucznych rzęs, niesamowicie je pogrubia, wydłuża, zagęszcza. Można nakładać go wieloma warstwami, nie będzie sklejał, daje taki właśnie efekt puszystych, pięknych rzęs i idealnie łączy się właśnie z takim mocniejszym makijażem oka. Także mocno tuszuję rzęsy, a potem jeszcze dla wzmocnienia efektu używam wodoodpornego tuszu Lash Love. On po prostu utrwali ten efekt, sprawi, że tusz nie będzie się rozmazywał, że wytrzyma do białego rana, no bo jest to formuła wodoodporna. I teraz czas na usta. Do wyboru mam delikatny nudziak albo taki mocniejszy, ciemniejszy borówkowy róż. Najpierw konturówka Medium Nude, która absolutnie jest niezbędna, jeśli chodzi o trwały makijaż ust. Zobacz, pięknie je powiększa i modeluje. I teraz delikatny, piękny, taki karmelowy błyszczyk Soft Nude. I to jest opcja dla tych z Was, którzy lubią delikatniejsze usta. Błyszczyk jest świetną opcją na wieczór, łatwo się go poprawia i cały czas pozostawia wrażenie nawilżonych ust. Albo Berry Delight, czyli taka piękna rubinowo-malinowa czerwień albo róż i to jest propozycja troszeczkę mocniejsza, ale nadal bardzo świeża, kobieca i to są takie kolory, które pasują oba do każdego typu urody. Więc tak wygląda gotowa propozycja makijażu. Daj znać w komentarzu, jak Ci się podoba. Całość jeszcze zwieńczy kropla luksusowej esencji perfum Illumina i jestem gotowa na sylwestrową zabawę. Dziękuję, że jesteś, dziękuję, że oglądasz. Jeśli chcesz dobrać kosmetyki dla siebie, napisz do mnie, a z przyjemnością Ci pomogę. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Szczęśliwego nowego roku!